Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak powstaje pasta do zębów? Pokażę Ci krok po kroku. Krok one. Mieszanie składników. Składniki takie jak woda, środki czyszczące i dodatki smakowe są mieszane w gigantycznych kadziach. Starożytni Egipcjanie używali zmielonych kopyt końskich jako pasty do zębów. Krok dwa. Dodawanie substancji ściernych. Delikatne substancje ścierne, takie jak krzemionka, są dodawane, aby czyścić zęby bez uszkadzania szkliwa. W średniowieczu ludzie używali popiołu i soli. Krok trzy. Dodawanie środka pieniącego. Dodaje się środek pieniący, aby mycie zębów było przyjemne. Krok cztery. Testowanie jakości pasta do zębów przechodzi testy jakości pod kątem konsystencji, smaku i skuteczności. Każda tubka przechodzi liczne testy. Krok pięć. Pakowanie. Pasta jest następnie wlewana do tubek, zamykana i pakowana. Rocznie produkuje się ponad czternaście miliardów tubek, co wystarcza, aby